Czasem masz wrażenie, że miasto to pole bitwy, ale są auta, które zamiast krzyczeć, szepczą. I jeszcze każą ci się zrelaksować. Oto Lexus U X trzysta H. Samuraj wśród suwów, zen w hybrydzie. Dziś przetestujemy auto, które wygląda jak statek kosmiczny, prowadzi się jak w grze komputerowej i kosztuje tyle, co kawalerka w Radomiu. Lexus U X trzysta H F Sport Design. Lexus U X zadebiutował w dwa tysiące osiemnastym roku jako najmniejszy S U V marki. Od dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dostępny jest w wersji U X trzysta H, która zastąpiła U X dwieście pięćdziesiąt H. Oprócz zmian stylistycznych, najważniejszą zmianą w porównaniu z poprzednikiem jest przejście na bardziej wydajną hybrydę piątej generacji. Zwiększono moc układu hybrydowego do stu dziewięćdziesięciu dziewięciu koni mechanicznych. Wcześniej było to zaledwie sto osiemdziesiąt jeden koni. Ponadto ma nową baterię, litowo-jonową, która poprawia działanie układu hybrydowego. Lexus to oczywiście luksusowe ramię Toyoty, więc jakość, niezawodność i sporo technomagii. Produkowany jest w japońskiej fabryce Miyata w Kyushu, tam gdzie składają auta jak sushi, czyli perfekcyjnie. A platforma? G A C, czyli taka sama jak w Toyocie Corolli, C H R i Prius. Więc taki trochę niby luksus, a dobrze znana technologia. Można powiedzieć, że to taki japoński upgrade. Lexus U X należy do segmentu C S U V Premium. W Polsce konkuruje z takimi modelami jak B M W X jeden, Mercedes G L A i Volvo X C czterdzieści. A jak wypada cenowo? Lexus U X trzysta H to wydatek od stu siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy dziewięciuset złotych. B M W X jeden to kwota od stu siedemdziesięciu pięciu tysięcy złotych, a Volvo X C czterdzieści to cena początkowa od stu czterdziestu trzech tysięcy trzystu złotych. Lexus wygląda tak, jakby projektował go ktoś, kto całe życie składał origami. Światła jak katany, mnóstwo przetłoczeń i tylny ledowy pas. Wygląda, jakby nadawał Wi-Fi. Felgi osiemnaście cali, opony dwieście dwadzieścia pięć na pięćdziesiąt pięć na osiemnaście typu run flat i dostępne opcje lakierów Biton, czyli dach w innym kolorze. No, full fashion. W środku Japonia w pełnej krasie. Skórzana kierownica, wyświetlacz dwanaście i trzy dziesiąte cala, skórzane fotele, podgrzewane i wykończenie w stylu japońskiego papieru. Klasa. Bagażnik? trzysta dwadzieścia litrów, czyli mniej niż u konkurencji. B M W X jeden to pięćset litrów pojemności, a Volvo X C czterdzieści czterysta czterdzieści trzy litry.
Lexus nie udaje, że jest nadwoziem kombi. Ale chwila, bo zapomnieliśmy o fotelach. Z przodu jest dużo miejsca dla kierowcy i dla pasażera. Sporo nad głową. Naprawdę mogą czuć się komfortowo, ale zobaczmy z tyłu. Pamiętajmy, że jest to mały samochód, dlatego powinienem usiąść na fotelu z tyłu. Z tyłu? Sami widzicie, starczy. No ale pamiętajmy, że nie jest to duże auto. Lexus U X trzysta H to istny terminator, jeśli chodzi o bezpieczeństwo. Lexus Safety System Plus trzeciej generacji zawiera P C S, A C C, L T A, B S M, R C T A, S E A, E D S i jeszcze parę skrótów, które spokojnie mogłyby trafić do testu z angielskiego. A teraz czas na kilka ciekawostek. Uwaga pierwsza. Nazwa U X nie wzięła się znikąd. To skrót od Urban Explorer. To w polskim tłumaczeniu oznacza miejski odkrywca. Lexus od początku projektował ten model jako miejskiego wojownika. Kompaktowego, zwinnego i małe rozmiary i napęd hybrydowy. To idealne auto do poruszania się po zatłoczonych miastach bez stresu o spalanie i parkowanie. Ciekawostka dwa. Wnętrze. Inspirowane jest japońskim papierem washi, który jest wykorzystywany do przesuwnych drzwi w japońskich domach. To nie tylko hołd dla kultury Japonii, ale też coś, czego nie znajdziesz u żadnego konkurenta. Minimalizm i luksus w jednym. Trzecia ciekawostka. Aerodynamika na poziomie sportowca. Nasz Lexus U X trzysta H ma współczynnik oporu powietrza zero przecinek trzydzieści trzy. Co zawdzięcza między innymi specjalnie zaprojektowanym lampom tylnym i wbudowanym spoilerem oraz osłonom nadkoli, co przekłada się na mniejsze zużycie paliwa i lepszą stabilność przy wyższych prędkościach. Lexus jest jak masażysta. Cichy i spokojny, ale jak trzeba, to ma sto dziewięćdziesiąt dziewięć koni i osiem i jedną dziesiątą sekundy do setki. Ten silnik jest trochę jak mruczenie tygrysa. Nie jest jak inne. Taki głośny, agresywny dźwięk. Lexus U X nie tylko jeździ, on się ustawia. Dosłownie. Dzięki systemowi Vehicle Posture Control auto reaguje na zakręty i hamowanie z gracją baletnicy, a nie paniką początkującego kierowcy. To nie sport, to medytacja na czterech kołach.
Ale jak to działa technicznie? System analizuje siły działające na auto podczas hamowania i skręcania, poziom przyczepności kół, rozkład masy między osiami. Na tej podstawie dopasowuje pracę zawieszenia, napędu oraz w wersjach cztery na cztery rozdział momentu obrotowego między osiami, by zminimalizować nurkowanie przodu przy hamowaniu, zmniejszyć przechyły boczne na zakrętach, zwiększyć stabilność podczas dynamicznych manewrów. Efekt? Prowadzi się bardziej przewidywalnie i płynnie, nawet jeśli kierowca nie jest mistrzem kierownicy. Producent deklaruje zużycie paliwa na poziomie pięciu do pięciu i trzech dziesiątych litra na sto kilometrów. A jak było u nas? Miasto w korkach to sześć i jedna dziesiąta litra. Miasto bez korków cztery i dziewięć. Trasa na drodze krajowej to cztery i siedem dziesiątych litra, a na autostradzie sześć i pół litra. Testowana wersja F Sport Design z czterocylindrowym silnikiem benzynowym o pojemności dwóch litrów i mocą stu dziewięćdziesięciu dziewięciu koni mechanicznych kosztuje dwieście dziewiętnaście tysięcy dziewięćset złotych, a w standardzie full wypas. dziesięć głośników, Apple CarPlay, Android Auto, ekran dwanaście i trzy dziesiąte cala, bezprzewodowa ładowarka, system bezkluczykowy, sportowe detale F-Sport. Nie zapominajmy o wymiarach. Rozstaw osi to dwa metry i sześćdziesiąt cztery centymetry. Długość to prawie cztery i pół metra, a szerokość z lusterkami nieco ponad dwa metry oraz wysokość metr pięćdziesiąt cztery.
Czy warto? To zależy. Zależy od tego, czy cenisz sobie komfort, ciszę, jakość wykonania. Nie potrzebujesz kombi z miejscem na cztery walizki, to rzeczywiście Lexus U X trzysta H może być wyborem dla Ciebie.
Teraz czas na podsumowanie. Plusy. Świetna jakość wykonania, cisza w kabinie, niskie spalanie, bogate wyposażenie, spokój jazdy. Minusy. Mały bagażnik, brak mocnych emocji dla kierowców ze sportowym zacięciem. I teraz czas na największy minus. Cena jest stanowczo za wysoka, jak na małego suwa.
Lexus U X trzysta H to nie jest samochód do wyścigów. On ma zmieniać codzienność w doświadczenie wellness. Jest cichy, spokojny, dopracowany. Ale ma duszę samuraja i jest gotowy do walki w ruchu miejskim.